Siemanko wszystkim. Ostatni dzień kopania Ethereum. Aktualny stan. Co wychodzi, jak wychodzi, jak się opłaca. Cenę przyjąłem szesnaście centów za <clears throat> kilowatogodzinę. Sortowane jest od wielkości wolumenu. Na początku są te duże coiny, niekoniecznie najwięcej zarabiające, ale na pewno te, które mają duży obrót na giełdzie. No i najbardziej się opłaca cały czas i tak Ethereum. I tak pewnie zostanie do końca. Yy, Classic bardzo słabo wychodzi w tym momencie. Duża trudność. Cena nie poszła za nim. Raven trochę lepiej wychodzi. Jak widzimy, też jest trzy razy słabiej jak duże Ethereum. Ergo dziesięć centów od karty. To jest akurat dla trzydzieści sześćdziesiąt R T X jednego zrobione wyliczenie. Że nie ma szału. Octopus, znaczy Conflux szesnaście centów zostaje. Firo trzynaście centów zostaje. Na razie trudności rosną na innych coinach, a ceny nie za bardzo. Czyli nie będzie rewelacji. Yy. To jest, aha, dobra, to nie, sorry, bo to jeszcze miałem. Yy, mining stat. Na mining stacie mamy, weźmy sobie E T C tych największych. Jak widzimy, trudność do nieba siedemset pięćdziesiąt. A, powiedzmy, że aż tak nie podeszło, bo od, od początku września mamy na to tak, żeby się jakoś przyjąć jakąś zasadę sześćset osiem, teraz mamy siedemset pięćdziesiąt. No to jakieś tam powiedzmy piętnaście procent trudność wzrosła, no ale cena. Cena też nie poszła za tym, tylko wręcz przeciwnie, nawet spadła, także tutaj nie ma szans, żeby to się zbilansowało. Ethereum P O W. To Ethereum P O W to I tutaj ktoś już to kopie nawet, aha, to jest testnet. Ethereum P O to jest yy, jakby rozwidlenie Ethereum starego, tego dużego, który przejdzie na Proof of Stake, ale dalej będzie kopane w yy, konsensusie Proof of Work, znaczy będzie kopany na koparkach. Jakieś tam giełdy to mają wspierać. Nie wiem, czy to jest. Na pewno one wszystko będą wspierać, no bo jeśli ktoś będzie zainteresowany, będzie płacił prowizję od wymiany tego, no to będą wspierać. Generalnie bardzo, bardzo minimalne szanse na to daję, że to w ogóle coś z tego, no, zerowe praktycznie szanse, no. Tam nie będzie nic wspierane. Sieć będzie droga. No nie, nie zepnie się to moim zdaniem, także to jest taka ciekawostka, ale jest, no. Ktoś tam próbuje podjąć rękawice i może coś utrzymać jeszcze Ethereum na, na Proof of Work. Nie wierzę w to. Absolutnie. I to jest kwestia miesiąca może i pozamykają serwery w ogóle, moim zdaniem, bo to tak nie działa, że się coś weźmie, kopiuj wklej, rozwidli i, i, i róbmy dalej tak, jak robiliśmy, a, a nie patrzmy na wszystko. No, za tym musi iść yy, technologia, rozwiązania, bezpieczeństwo. Nie, nie widzę tego. Ergo. Ergo. Co mamy w Ergo? A w ogóle to zobaczmy sobie, jak był ostatnia E T H. Ethereum. Zobaczmy sobie, jak Ethereum wygląda. Difficulty. Nawet Ethereum, nawet trudność ze szczytu piętnaście i pół powiedzmy. piętnaście osiem chyba miał szczyt. A teraz nawet trudność już nie rośnie. Od, od lipca powiedzmy mniej więcej jest około dwunastu. dwanaście, trzynaście, dwanaście sześćdziesiąt. dwanaście petahaszy, dwanaście, prawie trzynaście petahaszy, trudność Ethereum. Ethereum Classic jest podobnie, jest skalowane, jest zero przecinek siedem petahasza, także mocno pójdzie do góry pewnie. Dobra, zobaczymy Ergo. Ergo, Ergo. O, Ergo bardzo mocno pompuje na trudność. pierwszego września niecałe dwa peta, a dzisiaj ma już trzy i pół. No, Ergo jest mocno, mocno, mocno dochodzi moc do, do sieci Ergo.
I cena też niespecjalnie rośnie, tylko spada. No ale wiadomo, no jeszcze nie było, nie było proof of stake. Jak będzie proof of stake, to jutro będziemy gadać. Na razie to jest takie przymiarki, czajenie się. Ergo i, i tam jeszcze było Raven R V N. O, Raven to ma dopiero kreseczkę ładną. Chociaż na Ravena się chyba najwięcej nastawia ludzi, bo pierwszego września, powiedzmy, jakoś tak liczymy. No, powiedzmy, że czterdzieści. A teraz mamy sto dziewięć, sto dwadzieścia pięć. czterdzieści to trzykrotnie od pierwszego września trudność zeskoczyła na Ravenie. Cena? No też idzie cena do góry, także tutaj akurat cena podąża zero przecinek siedem centa. Znaczy siedem, sześć centów za sztukę. Hmm. No, czyli na Ravenie przynajmniej coś podąża za, za, za tą trudnością. Nie aż tak, powiedzmy, jak powinno, no bo powinno ze trzy razy pójść, powinno już po dwanaście, trzynaście być. No ale coś tam się dzieje. Reszty to nie ma co patrzeć chyba raczej za bardzo, bo są już takie niszowe coiny, no te Ergo, Raven, Classic. Yy, Confluxa zobaczmy jeszcze. Sero to nawet kopałem chyba kiedyś. Sero też jest. Dobra, Confluxa zobaczymy jeszcze. Yy. Conflux. Conflux w ogóle na trudności nie, nie rośnie, tylko spada wręcz, wręcz. Ale to chyba on, nie wiem, czy on nie ma jakiegoś takiego dziwnego algorytmu właśnie, że nie wiem, czy on rośnie. Nie widzę tu, żeby coś pięć centów, cztery siedem mocno spadł na cenie. Nie. Firo. Firo też nie rośnie w ogóle na trudności. No coś tam delikatnie, ale to praktycznie mało co. Chociaż dziwny ten wykres mają. Jakiś pik. Nie wiem, czy to zmiana algorytmu była? To coś w tym stylu, bo pierwszego września dwa zero cztery, teraz dwa osiem. To jakieś czterdzieści procent i tak skoczyło. Skoczyła trudność.
No i to chyba tyle na dzień dzisiejszy, na czternastego września, godzina szesnasta. Jutro będziemy patrzeć dalej mniej więcej, jak te trudności się zachowują i na co się ludzie tam przestawiają. Na ten moment, licząc Ethereum oczywiście, no to Raven Coin królem. Przynajmniej na What to Mine, no, może tam się coś znajdzie jeszcze dziwnego, ale z tych topowych ja akurat się nie zajmuję takim, co tam sto dwieście dolarów mają y, wolumenu na giełdzie, to nie są coiny, tylko to są jakieś zakręty. Yy, zero. Zero. Off. sto czterdzieści watów. Okay, ale to nie, bo to jest... Kopałem, tylko nie pamiętam, czy znaleźć w jakim tam portfelu, teraz nawet nie wiem, to zero. Kiedyś to kopałem z pół roku temu. Muszę sprawdzić. Tak, no i polecam y, przy przeskakiwaniu fajny two miners, two miners kropka com, jednak wracam pomału, no bo nie używałem długo, bo kopałem Ethereum na, na Ezilu razem z Zilem, ale w tym momencie, jeśli nie będę kopał klasika z Zilem, to zawitam te pewnie na, zawitam na pewno na Minersa, bo, bo mają wszystko praktycznie, co potrzeba. Ergo, Ravena, trochę egzotyki, to jakaś Noxa, Hero mają, Fluxa mają, Cortexa mają, Zcasha, to jakaś też chyba egzotyka Nervos, nie wiem, co to jest, chociaż czterysta górników kopie, czterysta maszyn. Nie jest to jakaś całkowita egzotyka. No i Kalisto nawet można pokopać sobie, ktoś tam się chciał dywersyfikować. Kilka kart można puścić na to. Także tu wszystkie te największe coiny praktycznie, najbardziej popularne do kopania na Two Miners na jednym poolu są i pool jest spoko, działa. Fajne mają ten, zaraz zobaczymy, co ja tu kopię. Aha, Ergo. Ergo. Ergo, Ergo. Klikamy tutaj i pa-, pa-, sprawdzamy. Ergo to jaki tam jest? Tam jest chyba F dziewięć. No, zobaczę sobie, jaki ja tu mam adres. dziewięć P. Także jeśli mamy na jednym pulu, to mamy łatwo w miarę, bo, bo wybieramy tylko, akurat teraz Ergo wybrałem. Wbijamy adres swój, pokazują się statystyki. Ile mamy hash rate'u.
Ble, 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 ile kopiemy, ile mamy dziennie, możemy zarobić, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I takie statystyki mamy dla różnych innych. Ja w ogóle już to kopałem. Wypłaty, aha, tu są wypłaty do innych górników. Mhm. Kontrolny. Nie o to mi chodziło. Chodziło mi o moje statystyki. Właśnie wypłaty, czy ja tu... Nie, ja jeszcze nie wypłacałem, bo to jest nowy. Aha, no tak, bo to ja tu miałem ergo, założyłem sobie niedawno dopiero. No, ale jakbyście chcieli na przykład zobaczyć yy, wypłaty innych górników, mają tutaj w tej godzinie, ile wypłacili tego ergo. Jacy są górnicy, na przykład tu gościu ma na tym adresie pewnie kilkadziesiąt koparek, razem dwieście siedemdziesiąt dwa gigahasze. Możemy sobie w niego wejść. Mamy tutaj, o, o kurde, jeszcze więcej. Tu ewidentnie jest jakaś duża farma. <clears throat> Duża farma tu kopie. Jak widać, mamy kilkaset prawdopodobnie koparek średnich haszy na każdej po dwieście, a razem to po trzysta megahaszy. To megahaszy to co on tu może mieć? To jakieś, jakieś starszawe karty musi mieć. No to nie są nawet, nawet takie moje. To ja to mam teraz tą mm, trzydzieści sześćdziesiąt, to ona gdzieś koło stówki robi. No teraz będzie robić mniej, no bo nagrywam to akurat teraz nie, ale ona ponad stówę robi jedna, czyli bo ma takie malutkie kopareczki, no ale na pewno nie, to na pewno ma jakieś klasy klasy dwadzieścia sześćdziesiąt może, coś w tym stylu. W serii dwadzieścia albo nawet w serii dziesięć może jakieś jeszcze większe koparki. No, ma tego sporo. Wypłaty jakie ma, zobaczymy z ciekawości. czternasty, czternasty, czternasty. No wypłaty ma trzeciej, o ósmej, dwunastej już ma dzisiaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć wypłat. To około stu ergo. Po ile jedno ergo jest w ogóle, bo nie pamiętam. Gdzie to ergo? Erg. Ergo. czterysta czterdzieści, sto, no to czterysta czterdzieści już dolarów wypłacone. Do wieczora z tysiąc dolarów. Kurde, to i tak w sumie niedużo na tyle koparek.
tysiąc dolarów dziennie wypłaty tylko. Zobaczmy, czy on kopie. No, nagroda za ten dwadzieścia cztery godziny, pięć tysięcy dziewięćset złotych. Ogółem wypłacono szesnaście tysięcy, a to on to chyba niedługo, niedługo kopie. O sześćset dwadzieścia jeden ma górników online. Aktualnie gościu widzę, że większość zysków to zgarnia on. Bo on ma dwieście siedemdziesiąt sześć gigahasha. dwieście siedemdziesiąt sześć gigahasha, a, a cały... No nie no, to jak? Hashrate jest osiem czterdzieści tera. Hmm. Chyba od laka zależy. No mniejsza z tym. sześćset dwadzieścia koparek ma, kurde, sporo. Też dziwnie ma ustawione jeden siedemdziesiąt, ile ma ustawione? dwadzieścia ergo? Mu wypłaty co dwadzieścia ergo? Przy takiej potężnej kopalni? Oj, taka ciekawostka po prostu. Można sobie podglądać innych, jakie mają koparki, jak kopią, ile zarabiają dziennie i tak dalej, i tak dalej. Także to wszystko macie na two miners kropka com. Możecie kopać coś solo nawet. Też są pule do kopania solo. Znaczy pule do kopania solo, no nie tyle pule do kopania solo, co udostępniają kopanie solo jakby, no bo ciężko nazwać kopanie solo kopaniem w pulu, no bo sam wyklucza to jakby jedno drugie, ale łatwo tu skonfigurować po prostu dostęp do tego, żeby kopać sobie solo i oni z tego jakąś prowizję też wtedy biorą. Ale kopalnie solo, kopanie solo to albo potężna moc, albo coś małego. A Callisto na pewno można by trafić na jakichś kilku koparkach, dwóch, trzech. Jak ktoś ma dwie, trzy koparki, to Callisto podejrzewam, że mógłby trafiać solo to dość często. No zaraz zobaczymy. Callisto solo. Kopię.
Panel kontrolny kopalni. Bloki. Mhm. No, regularnie trafiałem co minutę, co dwie praktycznie blok. Wypłaty siedemdziesiąt sześć. Tam jest siedemdziesiąt sześć chyba. Widać jakiś taki ten. Tyle za blok nagrody chyba musi być. Ten sto dziewięćdziesiąt jeden to pewnie ustawił sobie większą wypłatę. siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć. To chyba tysiąc zostawił. Górnicy. O, dwa dziewięćdziesiąt gigahasza nawet ktoś tu kopie. Dobra, co on tu ma? Ile dostał? Ostatnie trzydzieści dni, tysiąc pięćset bloków solo, na solo wykopał. Chyba na solo, bo na pewno na solo. Byłem płacono, nagroda ostatnie dwadzieścia siedem złotych. trzy giga, sto dwadzieścia siedem złotych. Czy to dwadzieścia cztery godziny ma tę moc? No, mamy więcej. No nadchodzą niestety ciężkie czasy chyba. No akurat to jest dość spekulacyjny ten Kalisto, to mało zarabia, ale, ale już można zapomnieć o jakichś takich właśnie kokosach. Trzeba będzie to wszystkie zyski pewnie co najmniej na pół, co najmniej uciąć, które były z Ethereum. Liczyć, gdzie coś się wyklaruje fajniejszego, bo, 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 bo z tego Ethereum to jednak będzie, będzie trzepać mocno i wiadomo, co, się, co na końcu zostanie. No dobra, to, to spekulacyjnie mocno tyle na razie. Dzisiaj aż tak nie wy, wyszło na prowadzenie, no. Raven, Classic na razie nie idzie z ceną, Ergo, trochę Conflux. No to co, to co było przewidywane, to mniej więcej próbuję tam się na razie wybić, na razie jest walka o to. Im więcej hashrate'u złapie i gdzie cena pójdzie, to jest najważniejsze. To będzie dalej się umacniał ten coin. To chyba tyle na temat spekulacji takiej mocnej i co się może mniej więcej stać, a, a chyba będę robił jeszcze dzisiaj, może dzisiaj albo na dniach na pewno na temat kart, bo tam ciekawa sytuacja się, się kroi, no bo jeśli ten merge pójdzie grubo i, i będzie słaba opłacalność na innych, to, to możemy się, możemy się spodziewać wysypu kart pokoparkowych.
Po drugie, no już te karty serii cztery tysiące Nvidia są za, ro- za rogiem. No i tak samo Radeony siedem tysięcy też coraz mocniej przebąkują, czyli, czyli prawdopodobnie do końca roku będziemy mieć na dziewięćdziesiąt procent już te nowe Nvidia, a na jakieś pięćdziesiąt procent te nowe Radeony, bo one mają wyjść prawdopodobnie w przyszłym roku, ale może jeśli Nvidia szybko wyjdzie, to może przyspieszą. Także będą dwie nowe serie, czyli już będzie powód do spadku cen serii trzy tysiące Radeon Nvidia. No oprócz tego jeszcze jak wrzucą na rynek dużo kart używanych pokoparkowych, to będzie można fajnie sobie koparkę jakąś fajną złożyć może, albo kupić jakiś sprzęt do grania, czy cokolwiek, czy ktoś potrzebuje do komputera prywatnego, także mogą karty mogą karty mocno też spaść na cenie w najbliższych, może nie dniach, bo to się z dnia na dzień nie stanie, ale chociaż no nie wiadomo, no, może nie z dnia na dzień, ale powiedzmy za tydzień już jakieś pierwsze oznaki będziemy widzieć. A jeśli wejdzie, wejdzie nowa seria Nvidii i jeszcze Nvidia opuści ceny nowych kart w sklepach, bo może tak być jeszcze w serii trzy tysiące, no to już mamy wszystko za tym, żeby, żeby ceny mocno, mocno jeszcze pospadały do końca roku. Siemano, dużych hash rate'ów, dużych zysków przede wszystkim, bo hash rate nie robi nam zysku, tylko, tylko to, co, to, co z niego możemy wyciągnąć. I do następnego.